Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, w którym zagramy sobie w Minecrafta. O tak, znowu w naszą ukochaną serię. O tak, w naszą ukochaną serię. <clears throat> Jaką jest Minecraft walka z mobami, więc zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem. Dobra, my pójdziemy jeszcze spać. A w ogóle mi możecie napisać, czy chcecie serię z Anarchy GG, z SMP. Też mogę zrobić. W ogóle będzie bardzo, bardzo dużo serii na moim kanale. Znaczy playlist, bo serie się po prostu będą zamieniały w playlisty wszystkie. Bierzemy sobie to. <clears throat> Bierzemy sobie to. Tego nie będziemy potrzebowali już raczej. To możemy zabrać. Dobra, okej. Gralek nie zbierałem, niczego widzowie tu nie zbierałem. No dobra, szybko, szybko idziemy zrobić water skilla. Ale ogólnie powiem wam, że coraz, coraz bliżej się zbliżamy, a coraz, coraz mi lepiej wychodzą water skille. No i coraz, coraz bliżej do Igrzysk Śmierci. I zaczniemy grać na Igrzyskach Śmierci tylko na serwerze Wilo. Tak, do trenowania. <clears throat> Ale na razie nienawidzę creeperów. Nienawidzę creeperów. Dobra, odejdę tu. I dobra, widzowie, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, odbudowałem. Jeszcze szybko sprawdzenie, dobra. Nie ma nigdzie creepera. Tutaj to tak wygląda. Możecie mi napisać, jak jest jakaś zmiana. Nie, no to dobrze wygląda. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, okej, okej, dobra, niszczymy. O kurczę. Dobra, da się to tak postawić. Nie! Zbyt szybko zleciałem. Dobra. Te dwie zbroje mieliśmy, tą też już mieliśmy. Teraz zbroja piątka przedostatnia. Już z cierniami jeden i z mieczem. No. Dobra. Teraz tak. Możemy wziąć to. Możemy wziąć to. O tak. To weźmiemy do drugiej łapki totem. Dobra. Tak, tutaj mamy jabłka. Tu mamy to, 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 to.
O, i tak bym to zostawił. Dobra, okej. Sorry, że ja tak po prostu mało mówię, ale się śpieszę. Ale mamy pierwszy netherite'owy miecz. Już w walce z golemem. Drugie E napisałem. Dobra. Let's go, widzowie. Znowu bez łódki. Fajnie, fajnie. Okej. Dobra, i biegniemy. W sumie, no to Ender Perła. No i patrzcie, jak jesteśmy dużo, dużo bliżej. Ale idealnie, dobra. Dobra, widzowie. A jeszcze was przepraszam, jak mi się wyłączy film. Ale my już w takim razie możemy iść. O tak, możemy iść się bić. Tak, więc co? Wchodzimy już, widzowie, na arenę. O tak. Szybkie granie na pianinko. Selfie. O, selfiak. Dobra, dobra. I lecimy z Hoglin już był. Lecimy z golemem. Już myślę, że weźmiemy 3. I golemy nas zaczną atakować wtedy, kiedy my je uderzymy. Więc 1, 2, 3. O, no ja jestem głupi. To co, w sumie możemy wszystkie bić po kolei. Ale nie, no dobra, nie zrobimy tak łatwo. Zaliczymy pierw trzeci poziom i później będziemy się trudzili z resztą. Dobra. Ej. Lecz mnie. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, pierwszy zginął. Dobra. Dobra. Dobra, jest. Trzeci poziom pokonany. Więc zaczynamy od trzeciego poziomu. Okej. No to dobra, dobra, dobra. To teraz lecimy z pierwszym, drugim i trzecim. Oczywiście tamtego nie było, żeby nie było. Wycinka!
Dobra. I let's go, let's go, fucking go. Wow, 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 wow. Dobra, dobra. Dobra, okej. Dobra, boom. Boom. Okej. Dobra. Jest. Pierwszy pad. Dobra. Okej, widzowie. To o, z drugą falą. Bo oczywiście żeśmy pokonali trzecią. Dobra. Jeden, dwa. Teraz tak, ja się dobudowuję jeden wyżej i was teraz klepię. O kurczę. Dobra. Nie. Dobra, wchodzimy. Okej. Okej. Dobra, bijecie, bijecie. Okej. Ale zostałeś okiwany jak dziecko. Teraz robimy tak. No już się, mój drogi, nie wydostaniesz. No i GG. Dobra, trzecia fala. Let's go, widzowie. Trzecia fala już. Oczywiście tamtej nie zaliczamy, ale że mi tak dużo na nią zmarnował. Ale to jest dobra taktyka z tą wełną. Ej, dobra, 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 bo ja może wykorzystam na Igrzyskach Śmierci. No bo tą wełnę się wcale nie niszczy aż tak lekko. I aż tak szybko. Dobra. Chodź tu, pierw lecisz. Pierw lecisz ty. Dobra. Na spokojnie wlecę tu. Uderzę ciebie, będę bił was dwóch. Teraz na górę to. Dobra, tak. Oj, nie mogę, nie mogę postawić. Nie mogę postawić. Dobra. Zaczynają się leciutkie problemy. Dobra. Tak. Dobra. GG. Wow, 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 wow. Wow. O nie, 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 nie. Dobra. Okej.
Dobra. O nie. Proszę, tepnij, dobra. Oj, nie wiem, jak się wytepać. Dobra, dobra, jedz, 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 jedz. Mam jeszcze trochę wełny, dobra, ja tam muszę wejść. Ale no, myślałem, że będzie łatwiej. Nie, zamknij. O nie. O nie, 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 nie. Dobra. O tak. Okej. Dobra, ty giniesz i ty giniesz. Ej, dobra, ta taktyka z wełną jest tak OP, bo oni się nie mogą ruszyć. Widzicie, jakby tutaj wszedł, to by i tak się zatrzymał. Dobra, czekajcie, czekajcie. Time set day. Dobra, znalazłem tak OP taktykę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zbieramy wełnę całą, całą, całą. Ale wełna jest OP! Dobra. Nie wiedziałem, że wełna będzie taka aż OP. I ale znalazłem taktykę. Dobra, patrzcie, biegnie ktoś na was, robicie tak, robicie tak i go klepiecie. Rozumiecie? Czy nie rozumiecie? Zobaczcie, biegnie ktoś na was, skacze na to, wy go zatrzymujecie, podbudowujecie się na niego i go klepiecie. Na przykład. On się nie może ruszyć. Albo czekajcie, czekajcie, jeszcze lepsza. To jest, patrzcie. Czyli tak, stawiacie kobłęby i tak. I go tak, i patrzcie, i on tutaj wpada i wy go wtedy klepiecie od boku. No to jest OP. Ej, dobra. Wyobraźcie sobie, że ktoś mnie goni. I robię tak. Odwracam się, stawiam wełnę, stawiam kobłęby i stawiam to. Ktoś w to wpada. Czekajcie, muszę się nauczyć to szybko stawiać. Zbiorę to. Ej, Cassie! Nie rób tak, bo to nie bardzo nieładnie. Patrzcie, muszę się to nauczyć szybko robić. Biegnie ktoś za mną. Robię tak, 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 tak. Dobra, okej, okej, okej. Biegnie, biegnie, biegnie. Tak, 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 tak. Dobra. I od boku klepię. Tak, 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 tak. Okej. Nie mam, to robię tak i go klepię. Okej, dobra, to jest OP. To mamy to, widzowie. W ogóle zdobyłem 30 żelaza. Pozdro!
Dobra, to my tam szybko musimy iść. Ale no, dzisiaj to będzie szybki odcineczek. No i widzowie, mamy to. Kolejna fala. Oj, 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 oj. Czekajcie, bo tutaj sobie dałem F5. Dobra, wchodzimy. Kolejna fala, widzowie, za nami. O tak. Mamy to. Zostały nam dwie ostatnie, że to jakby jedna pełnoprawna ostatnia i jedna dodatkowa, najważniejsza walka. I najtrudniejsza. Jezus, ale się przestraszyłem. Bo skoczyłem bez tego, zapomniałem, że to tu jest. Dobra. Ale ja bym to, widzowie, strollował. Dobra, okej, okej, okej. I widzowie, idziemy tam zanieść w sumie to tylko jakieś trofeum i wszystkie rzeczy, bo seta zostawiamy na zapasowego seta z nadzorcą, jak się będziemy bili. Mówicie, jeden nadzorca, dwóch nadzorców i trzech nadzorców. Plus oczywiście jeden golem, dwa golemy, trzy golemy. O tak. Więc no, mam nadzieję, że ich pokonamy. No bo tak to chyba nie ma innego takiego bardzo przyjaznego moba, który by ci się pomagał bić. Jasne. Psy. Uuu! To patrzcie, może zrobimy jeden golem, jeden pies. Dwa golemy, dwa psy. O dobra, nie wziąłem se tego. Nie wziąłem se tego. Że wiecie, jeden golem, jeden pies, ja na nadzorcę. Dwa golemy, dwa psy, ja na nadzorców dwóch. Ja, pies, ja trzy psy, trzy golemy na trzy nadzorców. Na trzech nadzorców. No myślę, że to by było grube. Dzisiaj już sobie też rozwalimy tą bazę. Zalejemy ją. O tak. I dzisiaj też dodam te wszystkie odcinki na playlistę. Tak, dobrze, żeście usłyszeli. Wszystkie odcineczki trafiają na playlistę. W ogóle możecie sobie odgapić ten sposób, jakby ktoś z was chciał. <clears throat> Pozwalam.
I patrzcie, tak będzie wyglądało zniszczenie tej bazy. Więc co, niszczymy to. Uwaga, tutaj musimy odłożyć wszystkie te rzeczy. Wszystkie rzeczy, które do tej pory żeśmy zebrali. Oprócz zbroi. Miecz oczywiście też. Zostawiamy jedynie zbroję, a i wiadro wody. Jezus, się przestraszyłem. I Casey też, bo żeśmy usłyszeli psa. I wylewam tu wodę, bo muszę stąd wyjść. Rozwalam wszystkie tabliczki. O tak. Czekajcie, dobra widzowie, muszę iść sprawdzić, co się tam dzieje. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, już jestem. To był jakiś zwykły pies. Myślałem, że to jest po prostu bezpański, coś się dzieje. Okej, rozwalamy w dodatku to. Rozwalamy tu wszystko. Moje dwa ulubione kolory plus szary. To jest mój trzeci ulubiony kolor. Pierw pomarańczowy, później zielony, później szary. Większość moich widzów wie. I tak zostawiamy rozwaloną całą bazę. Odkładamy tutaj wszystkie rzeczy. I wychodzimy z tej nory. Tak, bo to jest dosłownie nora. Tygrysia nora. Dobra. Jesteśmy tutaj. I ostatnią rzeczą, którą chciałem zrobić, to to po prostu zakopać jako ważne miejsce. Jeszcze zobaczcie, co tutaj będę chciał zrobić. Jezus, to był ten piksel, a ja się go przestraszyłem. Dobra, siadło idealnie. Tak, teraz tu wszędzie chcę poustawiać te po prostu liście. O tak. I najważniejsze, co tutaj chcę zrobić, to już zobaczycie, bo to będzie bardzo, bardzo po prostu oryginalne. O tak! Dobra, więc widzowie, bardzo pięknie żeśmy zakopali nasz jakże ukochane w sumie miejsce, o którym żeśmy bardzo często zapominali. <clears throat> O tak. Znaczy nie, no my z niego bardzo, bardzo często żeśmy korzystali. Dobra.
Ale siada strefka. Okej, leży jeden skibidi. Jestem najlepszy. Wow, wow. Myślałem, że to mi zada obrażenia. Okej. Sobie postawimy i sobie wracamy. Czekajcie, czekajcie, bo się lekko się zgubiłem. Czekajcie, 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 czekajcie. Jak na coś wysokiego wejdę, no to powinien to widzieć. A w tamtą stronę i dopiero tam. Dobra. Dobra, żebym sobie zapomniał, żebym sobie pomylił. Dobra, dlatego nie rozpoznawałem tego miejsca. Dobra, więc tutaj szybko lecimy. Okej. No naprawdę spadłem. Mój movement jest na poziomie 1000. Okej, biegniemy tam bardzo szybko. W ogóle możecie napisać, jakie mam szanse, żeby wygrać. O, to my już tutaj jesteśmy. Zobaczcie, jako ja, jako bardzo dobry gracz Minecrafta, mogę to zrobić. Żeśmy to bardzo szybko przeszli w ogóle dookoła. Nawet się nie skapłem. Możecie też napisać, jaki mam movement. Czy według was dobry, czy jaki? Czy bym miał w ogóle szansę wygrać takie mistrzostwa? Bo słyszałem, że to trwało 3 dni i będzie stało chyba 6 odcinków. 6 albo 3 odcinki. Teraz nawet nie mamy jedzonka. Więc pozdro. Może tutaj coś znajdziemy. W ogóle bardzo długo idziemy. Naprawdę nie ma zwierząt? Wow. Mogę się jedynie wodą nasilić. Proszę. Co się stało z tą wodą? A tu ma źródło, ja tam szukam. Nie, nie, no widzowie, niemożliwe, że tu nie ma zwierząt.
Dobra, okej. No co, widzowie, my już tutaj doszliśmy, wróciliśmy, więc mam nadzieję, że się widzimy już jutro na kolejnych odcineczkach. O tak, więc co? Mam nadzieję, że się zobaczymy już za niedługo na naszej jakże ukochanej serii. I co? Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a my się widzimy w przyszłych filmach. Papatki. Pa!